Dzień dobry Państwu, witam serdecznie na dzisiejszej konferencji prasowej poświęconej oczywiście zbliżającym się wyborom samorządowym. Gościem specjalnym jest eurodeputowany profesor Bogusław Liberadzki. Ponadto w konferencji uczestniczyć będą również poseł na Sejm Stanisław Ziątek, przewodniczący Rady Powiatowej Sojuszu Lewicy Demokratycznej w Koszalinie, kandydat na prezydenta pan Adam Ostaszewski oraz kandydat do Rady Miejskiej z okręgu czwartego pan Tomasz Szulc. Panie profesorze, proszę o zabranie głosu.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry. Witam panie, witam panów. To co, parę miesięcy upłynęło od poprzedniej kampanii, prawda? Jak się też tu spotykaliśmy. Jak mi wolno będzie na samym początku podziękować państwu za współpracę wtedy wiosną. Chciałem podziękować i panu posłowi Wziątkowi, że zgodził się być razem, wspierać. To były powody, dla których uzyskaliśmy akceptację społeczeństwa. Państwo byli tym pasem transmisyjnym. Kolejne wybory przed nami. Za trzy tygodnie. Wybory samorządowe. Z punktu widzenia nawet koncepcji europejskiej są to wybory kluczowo ważne. Dlaczego? Celem Unii Europejskiej jest coraz bardziej rosnąca satysfakcja obywateli z życia w Unii Europejskiej. Na te cele Unia Europejska ułoży środki. I my mamy w naszym regionie, z punktu widzenia europejskiego, drogę S trzy, która dojdzie do Świnoujścia, drogę S sześć, która jest włączona do transeuropejskiej sieci. To stało się we wrześniu ubiegłego roku. Mam w tym osobisty wkład. Zaczynamy mieć Koszalin bliżej Szczecina, Koszalin bliżej Szczecina, Berlina, Rostoku, bliżej Poznania, Wrocławia i jednocześnie do Koszalina jest stamtąd bliżej. Częściowo to europejskie wykluczenie ograniczyliśmy. Zostaje jeszcze jeden bardzo ważny aspekt drogowy. Droga S jedenaście. Bo to tym sposobem do Koszalina będzie bliżej ze środka Polski. I, z, i ze środka Polski będzie bliżej do Koszalina. Kolejne obszary pozadrogowe to jest kolej, a to jest zupełnie osobna sprawa, bo sprawa kolei w Polsce należy do prawie tak beznadziejnych, jak kiedyś była sprawa rolnictwa w Związku Radzieckim, prawda? Ale to wykluczenie, o które nam chodziło, zaczynamy mieć za sobą. Teraz z punktu widzenia wyborów samorządowych mamy te inwestycje ogólnoeuropejskie z pieniędzy brukselskich. Mamy kwotę ponad sześć miliardów. Po raz pierwszy województwo zachodniopomorskie taką otrzymuje, też z pieniędzy brukselskich. Co nam w tym momencie zostaje? Tu w Koszalinie, w powiecie, w miastach, gminach, w województwie. Nie tyle wielkie politykowanie, jak zyskać, gdzie zbudować koalicję dla zyskania środków. Środki mamy.
Zostaje nam znaleźć dobrego gospodarza. Dobrego gospodarza, czyli takiego, który ma koncepcję wykorzystania tych środków, koncepcję wykorzystania, czyli zainwestowania w to, żeby zapewnić sobie tak zwany trwały rozwój regionu, miasta, każdej gminy, danie szans, możliwości, czyli nie wydatkowanie, a zainwestowanie. Korzystając z tych możliwości, dlatego tutaj patrzcie Państwo i prośba również o przekaz. Nie politycy nam są potrzebni, nie znajomości takiego czy innego ministra, bo te warunki zostały stworzone. Są nam potrzebni gospodarze. Co obserwujemy i tu w województwie naszym zachodniopomorskim jako części kraju, mianowicie zbyt daleko posunięta przyjaźń polityczna na szczeblu samorząd, miasta, gminy, powiatu, województwa i władza centralna. Źle to służy rozwojowi regionu. Dlaczego? Bo zawsze się koledzy obawiają, a jak mnie nie wstawią na listę, bo będę czegoś chciał od rządu, od partii rządzącej, od Platformy. To ja wolę jednak nie chcieć. Na razie samorządowcy często wolą nie chcieć. Potem kandydaci na posłów wolą nie chcieć. Zresztą to widzicie, że posłowie nie palą się do tego, żeby sprawy regionu przedstawiać dość radykalnie. No bo nie znajdą się na liście. A tutaj są reguły dosyć ostre. Czyli to jest nam potrzeba jako bardziej komplementarnego, komplementarnej struktury. Takich ludzi, którzy nie ubiegają się, nie są politykami, tylko chcą być gospodarzami, którzy się nie boją, że rządząca partia nie zamieści ich na liście. Czyli Adam Ostaszewski. On się nie obawia o to, że przewodniczący Gawłowski go może nie zamieścić na liście, albo też jego wniosków nie przekaże dalej, a Adam nie zgłosi, bo przewodniczący Tusk czy przewodnicząca Kopacz w niedalekiej przyszłości powie, że ona tego tolerować nie może i na liście nie będzie ktoś zamieszczony. Czyli potrzebujemy takiego dopełnienia, bo tu jest potrzeba być bliżej ludzi. I to, co chcemy w całym województwie, tę reindustrializację, ponowne uprzemysłowienie. To nie muszą być przemysły ciężkie, to może być nawet przemysł turystyczny, ale stworzenie miejsc pracy, perspektywy, wykorzystanie zasobów. A u nas, wiadomo, mamy uczelnię, która ma wielkie tradycje. Politechnika przed dziesięciu laty już pracowała nad nowymi projektami. Dalej jest to uczelnia, która zdywersyfikowała swoją działalność, ale w tej koncepcji innowacyjna gospodarka, innowacyjny region. Wreszcie zatrzymać, tu stworzyć miejsca pracy. Posiadanie uczelni Posiadanie programów inwestycyjnych, tworzenie warunków dostępności infrastrukturalnej, czyli można dojechać, o wyjechać, często przyjechać. To jest to, co przesądza o ewentualnym sukcesie i poprawia jakość życia. Z każdej rzeczy, która jest zrobiona w poprzedniej perspektywy finansowej, my się cieszymy i niezależnie od tego, kto to zrobił, nie patrzymy, że jeżeli to robił prezydent z Platformy, to jest niedobre. To też jest dobre. Ale będziemy oceniać i oceniamy te rzeczy, które mogły być zrobione inaczej, mogły być zrobione lepiej, gdzie można było osiągnąć większe korzyści. Ale te sześć miliardów do przodu to jest sprawa kluczowa. Pamiętajmy, że my będziemy w Komisji Europejskiej w Brukseli egzaminowani. Już się zacznie po roku dwa tysiące piętnastym w pełni. Pytanie, na co pieniądze poszły? Jakie zamierzaliście osiągnąć korzyści? Jakie korzyści osiągnęliśmy i rozliczenie lub zakwestionowanie rozliczenia. A zakwestionowanie to znaczy zwrot pieniędzy. I jednocześnie także na to zwracamy uwagę z całą mocą. Dzisiaj jest praktycznie koniec października dwa tysiące czternastego. Pieniądze, te sześć miliardów mamy dostępne od pierwszego stycznia dwa tysiące czternastego. Ale z tego jeszcze de facto ani centa nie wzięliśmy. I w związku z tym kondycja finansowa samorządu. Adam Ostaszewski, wszyscy kandydaci także do sejmiku zwracają uwagę na to, czy samorządy będą w stanie wnieść swój własny komponent do tego, żeby wkład finansowy, żeby korzystać z pieniędzy europejskich. Obserwujemy rosnące zadłużenie samorządów. I Koszalina też. Obserwujemy to zadłużenie, które jest widoczne, to jest w księgach miasta, województwa, ale to, które jest poza księgami, gdzieś jest w spółkach komunalnych, bo ono też jest zadłużeniem ważnym. To zadłużenie będzie trzeba spłacać, ba, dla absorpcji tych prawie trzy razy większych pieniędzy niż dotychczas, trzeba będzie znajdować własne środki na własny wkład. Więc to jest to, co Sojusz Lewicy Demokratycznej widzi w skali kraju. To jest ten czynnik, który powoduje, że w skali kraju też chcemy inaczej patrzeć na finansowanie samorządu i tę proporcję, nowe zadania, nowe środki. Bo często dajemy zadania bez środków. Jednocześnie to wszystko, co na co będą wydawane pieniądze, musi służyć ludziom. To musi mieć ten ludzki wymiar, gdzie pytany mieszkaniec Koszalina, Żeby mógł nam w większości znaczącej odpowiadać. Tak odczułem osobiście, czy odczułam osobiście, czy moja rodzina odczuła pozytywne skutki członkostwa w Unii Europejskiej. Bo dzięki temu mam lepsze ulice, jest perspektywa miejsca pracy dla młodego człowieka, jest perspektywa na to, że będzie stabilność przynajmniej, a my chcemy, żeby był wzrost emerytur, rent, że jest ta jakość życia coraz wyższa. Czyli jeszcze raz nie, potrzebni są nam gospodarze. I na to Państwo patrzmy wszyscy, że prezydent miasta, członek sejmiku wojewódzkiego, członek Rady Miasta, to powinien być ktoś, kto już odniósł sukces na własny rachunek często, albo z własnej pracy twórczej, a nie ten, który jest funkcjonariuszem aparatu politycznego takiego czy innego szczebla. Dlaczego to podkreślam? Bo popatrzmy też na Adama Ostaszewskiego i inne osoby z listy. On dotychczas nie żyje z tego, że gdzieś czy partia mu płaci, czy jest na tak zwanej posadzie. Po prostu ma swój zawód, w którym to zawodzie się sprawdza, odnosi sukces, co teraz chce służyć w szerszej skali i co jest dla nas z punktu widzenia także europejskiego ważne, wykształcenie prawne. Rzeczą kluczowo ważną w demokracji jest transparentność, znajomość przepisów prawnych i umiejętność pokazania, że to, co robię, to jest zgodne z prawem, to jest właśnie służenie społeczeństwu i to jest ten maksymalny użytek z posiadanych zasobów, z posiadanych środków. Tego chciałbym, robiąc ten kontekst europejski, pokazując naszą listę, ponieważ jesteśmy w Koszalinie, to akurat wymieniam Adama Ostaszewskiego przede wszystkim jako kandydata i do sejmiku, i na prezydenta. No bo nie wiadomo, gdzie odniesiemy, przepraszam, sukces, a jest gotowy i tu, i tu służyć, i tu, i tu. Ma szansę się dobrze sprawdzić. Dlatego też taką podjęliśmy tutaj jako formacja, jako partia strategię. Proszę zauważcie też, na naszych listach wyborczych nie ma natłoku różnego rodzaju ważnych ludzi teraz czy kiedyś. To są ludzie, którzy z <clears throat> krwi i kości są samorządowcami. Popatrzcie na listy nawet innych partii, zaczynając od Platformy. Znajdziecie wiceministrów, jakichś tam ważnych, tak jakby to było takie trochę rozpaczliwe, gromadzimy głosy. Wszyscy razem. U nas nie. My po prostu chcemy pokazać. Ci ludzie będą pracować, ci ludzie poświęcą się, ci ludzie są tylko i wyłącznie na to zorientowani, oprócz oczywiście swojej własnej pracy zawodowej. To może tyle na wstępie, tak trochę europejsko. Jeszcze raz dziękuję za to, że Panie i panowie byliście z nami wiosną, za to, że mogę dalej być w parlamencie i żeby krótko, komisję powołaliśmy w środę w ubiegłym tygodniu. Parlament wszystkie ciała swoje ukonstytuował. Pracuję w Komisji Transportu i Komisji Kontroli Budżetowej. Jestem członkiem Prezydium Parlamentu Europejskiego. Dziękuję bardzo. To pewnie tak się wymieniamy.
Szanowni Państwo, w cieniu niedojrzałego polityka marszałka Sejmu Radosława Sikorskiego, w cieniu jego bardzo nierozważnych słów, jego amnezji, pozostały niezwykle ważne sprawy, które nie zostały zauważone. A te kwestie pokazują różnice pomiędzy formacjami politycznymi. My jako Sojusz Lewicy Demokratycznej wnosiliśmy o to, aby przede wszystkim pomóc tym, którzy pomocy potrzebują. Wnieśliśmy projekt ustawy o, to, o tym, aby zwiększyć emerytury, zwiększyć renty o minimum dwieście złotych. Bo starszym osobom w jesieni życia brakuje na podstawowe artykuły normalnego, codziennego działania, normalnego, codziennego życia. Brakuje na leki, na opłatę za energię elektryczne, czynszu. Nie mogą sobie poradzić z życiem na dobrym albo przynajmniej godnym poziomie. Te propozycje nie zostały przyjęte. Zostały odrzucone. A jednocześnie koalicja rządząca w tym samym czasie proponuje po cichu, żeby zmienić to, co jest barierą dla tych, którzy mają najwięcej. Barierą dla nich jest ograniczenie tak zwanych wypłat kominowych. Prezesi wielkich spółek Skarbu Państwa już być może za chwilę nie będą mieli tych barier. Będą mogli zarabiać ogromne pieniądze. Ta dysproporcja ludzi bogatych, zasobnych i tych, których naprawdę bieda dotyka, jest ogromna. Te nożyce coraz bardziej się rozwierają. Nasz program, program Sojuszu Lewicy Demokratycznej mówi o tym, że trzeba pomagać tym, którzy są w największej potrzebie. I każdego naszego partnera będziemy traktować z należytym szacunkiem. Nikogo nie nazwiemy frajerami.
Program Sojuszu Lewicy Demokratycznej przygotowany był w różnych samorządach z dużym wyprzedzeniem czasowym. Tu w Koszalinie. Program dla Koszalina był już przygotowany znacznie wcześniej. Już rok temu wskazaliśmy, kto będzie naszym kandydatem. Tym kandydatem jest Adam Ostaszewski na prezydenta Koszalina. Mówiliśmy, że on będzie prezentował konkretne propozycje programowe. I takie propozycje macie Państwo przedstawione. Jakie mamy propozycje innych formacji? Nie ma ich. Nie ma zderzenia tych propozycji. Dlatego też z naszej strony poważne wyzwanie. Debata. Taka debata, mam nadzieję, że odbędzie się także na poziomie Sejmiku Województwa Zachodniopomorskiego. W dniu wczorajszym, kiedy prezentowaliśmy program wyborczy Sojuszu Lewicy Demokratycznej dla Sejmiku, w dniu wczorajszym w Szczecinie rzucone zostało wyzwanie dla marszałka województwa. Wyzwanie rzucił nasz lider w Sejmiku Województwa i kandydat, lider tej listy w Szczecinie, Dariusz Wieczorek. Tutaj, w Koszalinie, takie wyzwanie rzucił Adam Ostaszewski prezydentowi Koszalina. Na szczęście prezydent Koszalina przyjął to wyzwanie. Odbędzie się debata. Debata, która, mam nadzieję, będzie programowa. Będzie prezentowała, z czym idziemy do tych wyborów, co chcemy zmienić, jak rozwiązywać problemy. Taka debata odbędzie się na początku listopada. Zderzenie dwóch poważnych liderów, przedstawienie poważnych propozycji. I to jest, proszę Państwa, myślenie kategoriami merytorycznymi. To jest myślenie o tym, co jest ważne dla ludzi, a nie tylko puste słowa i nie tylko obrażanie wyborców, obrażanie tych, dla których powinniśmy pracować. To jest główna różnica pomiędzy tymi, którzy rządzą, i nami jako partią opozycyjną. Adam Ostaszewski, lider do Sejmiku Województwa Zachodniopomorskiego, będzie zderzał się także z tą problematyką, która dotyczy naszego regionu i potrzeby jego wzmocnienia właśnie przez środki finansowe, które będą na poziomie sejmiku dzielone. Jak chcemy to zrobić? Kiedy chcemy to przedstawić? Adam Ostaszewski.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, debaty są wydarzeniami, dzięki którym wyborcy mogą zderzyć programy. Mogą dokonać oceny ostatnich czterech lat funkcjonowania samorządu i mogą zadecydować, który program najbardziej im odpowiada. My się tego nie boimy. Rzuciłem wyzwanie prezydentowi miasta Piotrowi Jedlińskiemu, który to wyzwanie przyjął. I mogę dzisiaj ogłosić i zaprosić jednocześnie wszystkich zainteresowanych mieszkańców na otwartą debatę. Debatę, która odbędzie się siódmego listopada o godzinie siedemnastej w naszej miejskiej bibliotece.
Mam nadzieję, że będzie to debata tylko i wyłącznie merytoryczna. Taka jest nasza propozycja i takie jest nasze założenie. Rozliczymy obecnego prezydenta, obecną ekipę Platformy Obywatelskiej z przyrzeczeń, które złożyli cztery lata temu. A jednocześnie pokażemy najlepszą z możliwych alternatyw, najlepszy z możliwych programów na kolejne cztery lata. Będą to programy, będą to elementy programu, który już od roku czasu prezentuję jako kandydat na prezydenta miasta. I dlatego ta debata da wyborcom możliwość zdecydowania, który z tych programów jest dla nich najbardziej odpowiedni. Liczę na to, że uzyskam dzięki temu przychylność wyborców i będziemy mogli jako Sojusz Lewicy Demokratycznej nasz program zrealizować, a za cztery lata wygrywać kolejne wybory. Dziękuję.
Macie Państwo pytanie?
A debata tylko z panem Jedlińskim?
Tak, no właśnie.
Tak, to jest realizacja naszego wyzwania, które rzuciliśmy jeszcze w sierpniu tego roku.
No pamiętam, ale, ale z innymi kandydatami też będzie?
Jeżeli nas zaproszą, ja jestem otwarty. Na razie nikt się nie odważył rzucić wyzwania prezydentowi Jedlińskiemu. Inni kandydaci schowali uszy po sobie. Może to jest wynika z tego, że po prostu nie mają o czym rozmawiać, nie mają programu na kolejne cztery lata.
Czyli jeśli na przykład pan Wezgraj będzie chciał z panem debatować, to przyjmie pan takie wyzwanie?
Znaczy ja bym przyjął, jeżeli pan Wezgraj po pierwsze pokaże program, a poza tym no zawsze jest tak, że to słabszy wyzywa mocniejszego. Także jak pan Wezgraj czuje się słabszy, to niech wyzywa.
Czyli pan nie wyzywa pana Wezgraja, dlatego że pan się czuje silniejszy od niego, tak?
Zdecydowanie.
Oczywiście, to jest raz, a, a poza tym sens ma debata opozycji z rządzącymi, a nie opozycji z opozycją.
Tak jak cała formacja.
Same przekonujące argumenty w Polsce.
No to dziękujemy bardzo.
Bardzo dziękuję bardzo.
Było siedemnaście.